Hej, podziękujcie Gacha Life, bo zrobiło taką pi aktualizację. Już nie będę przeklinać, ale naprawdę zrobili taką aktualizację, że nie ma... E, czekajcie. Kojarzycie te duże rumieńce, które ma teraz e, Emi? To e, przepraszam, że zrobiłam taki spoiler, no ale mm, kojarzycie to, nie? Te duże takie rumieńce. E, pff, albo um, poczekajcie. Um, o! I y, tą animkę, którą wykonuje Emi. Otóż teraz ich nie ma. Pożegnajcie się z Gacha Life, jeśli lubiliście za te wszystkie animki, e, te cudne rumieńce, bo teraz ich nie ma. Albo zostały zastąpione jakimś gównem. Zaraz wam to normalnie pokażę, bo sama będę kończyła z... O, i jeszcze taki komunikat się na początku wyświetla. Mm, nie wiem, czy to jest jakiś błąd. Um, moją postać Emi zastąpił Kaleb, bo chciałam pokazać e, w poprzednim, ale niechcący usunęłam. Kaleb e, ma takie duże rumieńce. Tutaj gdzieś będzie. O, takie duże rumieńce ma, a tutaj ma takie gówno małe. E, pff, patrzcie, no. Teraz już nie zrobicie takich dużych rumieńców. Albo nie zrobicie ładnego koloru bluzki, y, która wygląda jak te, jak... Y, albo jasnego brąza. Nie no, tu, tu, tutaj zrobicie, tak, tutaj zrobicie ten kolor. Ale nie zrobicie go tam. Przy tej bluzeczce. Um, trochę odsunę, bo y, piec zwariował i zlep też. Y, dobra. Mm. Co tu się jeszcze może zmieniło? Hmm, zastanówmy się. Dobra, niech będzie coś w... Mm, dobra, wezmę jakoś... Y, dobra, niech będzie to. Ym, no, kojarzycie to, prawda? Te wszystkie animki cudowne. No to teraz wam coś pokażę.
Tak, wiem, robię wam spoiler, bo pokazuję wam wszystkie postacie, które będą występować w filmie. Ale dobra, tam niech będzie już moja strata. Um, animki, animki były na body, dobra. Um, kojarzycie animki? Y, o! To, co tam było pokazywane też jak y, trzy... A nie, to jest to jak to trzymać. Ale co to jest za anima? Kojarzycie to anime? Jak oni zepsuli! Ja cię nie, już nawet nie będę zasłaniać wam. Widzicie, co oni z tym wszystkim zrobili? To jest nie do pomyślenia. Kojarzycie to anime? Bo ja nie. Co oni zrobili? Nie no. Przenoszę się na Gachaverse definitywnie. Pożegnajcie się z Gacha Life, jeśli właśnie za to kochaliście. Bo te Gacha Life już umarło. Gdzie są rączki, które pomagają się wspiąć? Ech, naprawdę dodali mega dużo anim, na przykład to. To wygląda jak te z Mario. Gdzie są takie ładne animki? A, no i to jest ta zamieniona ładna, siedząca, jakby robiła brzuszki, czy jak to tam się zwie. Dokładnie, to są nasze brzuszki. Dziękuję Ci, Gacha Life. Naprawdę, zmieniłeś tę aplikację do nagrywania na najlepszą aplikację na świecie. Co to są za anime? Co to jest za dziwne wygięcie się do tyłu? Nie było takiego wygięcia. Był sobie prostość. Gacha Life, naprawdę dziękuję. Dziękuję, że zmieniłeś tę aplikację na taką beznadziejną fleję. Normalnie, nie powiem inaczej. Pożegnajcie się z Gacha Life. Bo Gacha Life umiera. Gacha Life schodzi na psy. Takie beznadziejne coś na to. Sorry Gacha Life, że tak mówię, ale aktualizacja jest beznadziejna. Od razu ci mówię. Przecież tych rumieńców prawie nie widać. Zastanawiam się, czy coś tutaj wzięli. Nie, tutaj akurat zostawili w spokoju. Um, nieważne, co to jest. Mm. Podziękujcie, podziękujcie Gacha Life. Nie mnie. Ja tylko wam pokazuję, jaką z pi zrobili, bo nie będę już przeklinać, zrobiłam sobie taką cenzurę głosową, jaką super zrobili aktualizację. Przenoszę się na Gachaverse. Wam radzę to samo. Do zobaczenia i widzimy się w nowej serii.